Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
Hej, hej, hej! Witajcie, moi drodzy, w najnowszym odcinku. Moi drodzy, zanim do niego przejdziemy, to otworzymy jeszcze kopertę, moi drodzy. Dosyć późno przyszła niestety do punktu D P D, tutaj w Gdańsku na Burzyńskiego, moi drodzy, od naszej Margarity Garcia. No, póź-, lepiej późno niż wcale, niestety, Poczto Polsko. Nie wiem, jak to się stało, ale udało mi się wylosować ten sam numer pensji, co przy naszej wymianie. Oby i tym razem udało Ci się fajnego coś wydrapać, moi drodzy. To jest ta pensja, znaczy nie ta, konkretnie ta, ale zdrapka pensja, gdzie miałem wymianę z Margaritą Garcia, moi drodzy, i miałem w niej osiemdziesiąt osiem złotych. Sprawdzimy zaraz, co tu jeszcze mamy. Oczywiście galaretkę, moi drodzy, zaraz wszamiemy i piękną pocztówkę na święta. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo ślicznie. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia dużo szczęścia, pomyślności, pogody ducha i uśmiechu oraz dobrego zdrowia na cały nowy rok życzy Wicka Margarita Garcia. Bardzo ślicznie dziękuję Ci. Bardzo, ale to bardzo. Przepraszam, że dopiero teraz, no ale no. Nie wiem czemu, czy, list, czy listonosz w ogóle nie odwiedzał punktu D P D. No dobrze, moi drodzy. Przechodzimy do dzisiejszego odcinka. Może na początek właśnie przejdźmy do tej zdrapki pensja. Może uda się znowu machnąć osiemdziesiąt osiem złotych. Weźmiemy drapak make-upowski wersję Limited Edition i sprawdzamy. A nasze wygrywające liczby to dwadzieścia i siedemnaście. I takich szukamy. A mamy szesnaście. Oj, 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 blisko, blisko, blisko. czternaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jest wygrana, no, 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 dwadzieścia siedem i pensja, a pod dwudziestką, moi drodzy, tym razem dwa złote. Margarita, bardzo Ci ślicznie dziękuję, naprawdę bardzo dziękuję. Dobrze, moi drodzy, no to sprawdźmy teraz ko-, kolejna zdrapka, to będzie pieniędzy jak lodu. Nie robiłem premiery, bo były zdrapmasy, ale zobaczymy, może teraz uda się coś wydrapać. Mamy wygrywające liczby to dziewiętnaście, czterdzieści dwa, trzydzieści sześć i trzynaście. Trochę was przybliżę, bo tam słabo widać, nie? No dobra, o, i taki szukamy. A mamy, mamy trzydzieści sześć, mamy wygraną. trzydzieści pięć nie ma. trzydzieści dziewięć nie ma. trzydzieści cztery nie ma, jedenaście nie ma, trzydzieści siedem nie ma, dwanaście nie ma, osiemnaście nie ma, czterdzieści nie ma. I dwadzieścia dwa nie ma, a pod trzydzieści sześć, moi drodzy, chowa się dziesięć złotych w tej zdrapce. No, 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 ładnie. I pięknie, no ładnie, ładnie, no dobrze. No to teraz neonowe siedem i szukamy, moi drodzy, gwiazdy. Nie udało nam się znaleźć gwiazdy na zdrapmasach, może teraz się uda. I mamy osiem, mamy dwa, mamy cztery, mamy sześć, mamy osiem, mamy pięć, mamy pięć, mamy sześć, mamy cztery i ostatnia szansa to dwa, niestety. Nie wiem, czy wiecie, ale w tej zdrapce udało mi się wydrapać sto czterdzieści złotych. Tutaj macie w prawym górnym rogu, możecie sobie zobaczyć, macie link do tego odcinka. No dobrze, kolejna zdrapka to gwiazdka z nieba i szukamy oczywiście gwiazdy. <laughs> No dobra, nasze wygrywające liczby to dwadzieścia dwa, szesnaście, siedem i piętnaście. I taki szukamy. A mamy, mamy czternaście blisko. Mamy dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden, sześć, dwadzieścia siedem, kolejna to dziewięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy, osiemnaście i jeden. Tutaj niestety też pusto. No, co zrobić? Kolejna zdrapka to lewandowe dziewięć i drapiemy. A mamy, mamy siódemkę oczywiście, a szukamy dziewiątek. Szukamy dziewiątki, najlepiej czerwonej. A mamy cztery, mamy siedem, mamy pięć, mamy osiem, mamy cztery. O, patrzcie, co ja zrobiłem? Ja to jestem dobry w tak kontrolne, nie? osiem, dwa i trzy. Tutaj niestety też jest pusto. No dobrze. Kokosowa fortuna. Szukamy pliku pieniędzy bądź kokosa. Wtedy mamy razy dwa. No dobra, lecimy. A mamy, mamy dziewięć. Mamy dwadzieścia dziewięć. dwadzieścia cztery. dwadzieścia trzy. I czterdzieści dwa. I takich szukamy. A mamy, co my tu mamy? Mamy dwadzieścia sześć, Mamy dwadzieścia dwa blisko. <laughs> Mamy trzy. Mamy dwanaście. dwadzieścia pięć. Zobaczcie, jak trolują. jeden. piętnaście. jedenaście. trzydzieści pięć. trzydzieści jeden. Kolejna linia to, to pięć. trzydzieści osiem. czternaście. czterdzieści jeden. siedem. Jeszcze jedna linia jest, słuchajcie, strasznie trolują. Może się uda. Mamy sześć. Mamy trzynaście. trzydzieści sześć. Mamy osiem. I ostatnia to cztery. Niestety. Zdrapka pusta. No dobra. Na dobry nowy rok. No, się rozpoczął. Nie na pewno dwa tysiące dwudziesty pierwszy. A tu nie ma daty. Nie, jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Dobra, a mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci. Trochę stara ta zdrapka. No dobra. Szukamy dwóch identycznych kwot, moi drodzy. pięćset dziesięć złotych, dziesięć złotych i tysiąc złotych. sto złotych i dwadzieścia złotych. Mamy dziesięć tysięcy i dziesięć złotych. dwieście złotych, sto złotych, pięćdziesiąt złotych, tysiąc złotych. Lipiec, sierpień, wrzesień. dziesięć tysięcy. Pół miliona. <laughs> Pół miliona i sto złotych. dziesięć tysięcy i pięćset złotych. Październik dwadzieścia złotych i tysiąc złotych. Listopad pięćset złotych i pięćdziesiąt złotych. Grudzień dwadzieścia złotych i pół miliona. W premii musimy znaleźć dzwonek. Mamy bałwana, a w bonusie musimy znaleźć choinkę. A mamy figurki. Dobra. Odcinek na pusto, moi drodzy, prawie na pusto, prawie na pusto, bo mamy pieniędzy jak lodu dziesięć złotych i od Margarity Garcia dwa złote. Dziękuję ślicznie jeszcze raz za piękną pocztówkę, dwie galaretki. Dziękuję bardzo i do następnego odcinka. Dzięki, cześć!